Cześć widzowie! Witam w kolejnym odcinku Lion Kinga. Jak widzicie, w sumie nie, to już było ostatnio, nie? Ale uwaga, uwaga, tam mamy jakieś kolejne waypointy. Tak jak mówiłem, troszkę tutaj sam pogrzebałem. Jak dziwnie to brzmi, pogrzebałem, nie? W każdym razie troszkę tutaj kilka rzeczy zrobiłem sam. Mianowicie mamy już cały stack naszych hienabone'ów. Dzisiaj pójdziemy oddać questa. Fajną rzecz tutaj znalazłem, a może już nie będę szedł tam pokazywał. Uwaga, tam, jak widzicie. A nie będę, ojej, zostawiłem na odcinek, żeby wam pokazać spawner, to nawet itemów z niego nie brałem. To nie, słuchajcie, to idziemy. Ja muszę itemy zebrać. Nawet nie wiem do końca... Tędy się szło? Nawet nie wiem do końca, co tam jest. W każdym razie, o właśnie, jest lawa, tędy. Troszkę tutaj pogrzebałem, zebrałem jeszcze trochę żelaza, cały stack hienabonów, także dzisiaj idziemy sobie oddać. Ty, dobra. Gdzie był ten spawner? Czekajcie, tu hieny sobie spadają i się same zabijają. Już się do tego przyzwyczaiłem. Wodospad jest tam i widzę, tu jest nasza... No way. No nie, no nie będę ginąć od jakichś hien, no prośba, no a jeszcze Boże. Czemu ja w ogóle nie mam... No, słuchajcie, ja nie mogę chyba myśleć i tam jest zejście w głąb. Gdzie jest spawner? Może zgubiłem spawner. Serio. Tam jest spawner. Jak tam się do niego schodziło? Może nie przy lawie, tam jeszcze jedno zejście było w sumie. No ty chciał... Fuck. Chciał spawner pokazać, no. Ah! No nic, to... Nie, tam jest lawa. Gdzie jest? Nie, no tu też nie. No i tak mi przykro. Boże, no. 36 klocków. To jest jakoś... Tylko co, nie? 36. No tak, to jest rzut beretem generalnie.
To chyba byliśmy w ostatnim... Nie, to nie byliśmy w ostatnim odcinku. W ogóle to jest... Czemu to jest pełno jakiś... O nie, ty mnie tam nie zrzucaj! Hieno jedna. Nie mam jedzonka! Nie mam jedzonka! Idź sobie! Idź sobie! Idź! Idź! Nie ma takiego bicia, synek. O Jezu. Słuchajcie, nie mam pojęcia, gdzie jest ten spawner. Gdzie ja go zaznaczyłem? Tam jest spawner, tylko cały czas się od niego oddalam, zamiast się przybliżać do niego. Ej, żarcie mi się właśnie skończyło. Nie, uff, się przestraszyłem. No nic, dobra, no. Tych będzie trzeba sobie te hieny zarąbać. Tam na No tak, przyszedłem oddać questa, a odcinek robię, żeby oddać questa, a nie mogę spawnera znaleźć. Idziemy tam. I że tak powiem, jak tutaj tego zaraz gdzieś nie będzie, to ja to... Przynajmniej 8 klocków. Dzień dobry. Ale jak ja doszedłem do tego wcześniej, to ja nie mam pojęcia. Tu byłem. Jakoś tędy, jakieś takie myki, Jezusicku. Dobra. I mamy coś takiego, tak naprawdę nie mam pojęcia, każdy z tych itemów co to jest. Peacock Jam, jakiś chocolate Mufasa, to pewnie jakiś żarło w ogóle. Achievement get! Chocolatiner! Coś tam, yeah! <laughs> Nic mi to nie mówi. Red Feeder Mango, fajnie. A co to jest? Strzały? Halio. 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 Dobra, ja proponuję zrobić taki myk. Myk. Zabieramy skrzyneczkę, bo się nam przyda tam przy Rafikim. Tego spawnera myślę, że nie powinniśmy niszczyć, bo może się kiedyś jeszcze przyda. Tu proponuję to obejść dookoła. Słuchajcie, spadamy stąd jeszcze. Co? A co ty tu robisz, misiu? Spadamy stąd, idziemy oddać questa dla Rafikiego. Ty, co was tyle? Won! Jeszcze to życie tracę, jakbym co najmniej zabijał te, jak one się tam nazywały, ogry w naszej tamtej poprzedniej serii. Dobra. Nie, to głowy zostawię. Chyba. Albo nie, chodź tu.
Chodź tu. Nie będę cię zostawiał, ale tak, piecyk zostawię. Nawet trochę tutaj niech będzie węgla zostawię. A, te cztery niech zostaną. Co prawda tu jest dużo dookoła. Crafting table też zostawimy. Spadamy stąd. Idziemy do Rafikiego. A pamięta ktoś, gdzie to wyjście było? A tam było! Dobra, już jestem. Pięknie, słuchajcie, ale już lecimy do Rafikiego. Oj, noc jest. Jeszcze pełno hien będzie. Dobra. Hieny mi nie straszne, nawet na lagach. Nawet na lagach, to nic, że padnę od nich 10 razy, ale... Jej, Rafiki, meine Freunde! Chodźcie mnie tu, dobra. Zawsze to bliżej. Zawsze to bliżej respawnu, gdyby trzeba było nakopać tym hienom. O, kurczę, nagrywam dla was w środku dnia, w środku, znaczy się 13, w zasadzie to dla mnie prawie rano. <laughs> Ale nagrywam dla was o tej jakże zacnej porze, nie wiem już, co chciałem powiedzieć. Jest tak niesamowicie gorąco. Co to jest? Już chyba o tym mówiłem, ale co to się dzieje teraz, to ja nie mam bladozielonego pojęcia. To jest taki niesamowity gorąc. Jezu, ledwo, ledwo człowiek siedzi. Ojej, mamy crafting table, dobra, to tu zaraz z tym się pobawimy. A mamy też taki tutaj fajny myk jak nasz Book of Quests. Co ona nam tu mówi, co ona no bla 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 bla. Bring Rafiki a full stack of hyena bones. Ok. Ok. Hello. Hello. Ha! Here we go. If you want one again, bring me another stack of hyena bones. Ok, to mamy już sobie jakiś Rafiki stick. Może to jest stick, to jest patyk, tak? Czy nie? Różdżka, patyk. Zapomniałem sprawdzić znowu. W każdym razie mamy sobie taki myk. I co to robi? Nic? Book of Quest. Rafiki. Bring. No i co? I nic więcej? Halo. I hear Scar, to jest ten taki zły lew taki, nie? Has returned to the Pride Lands. Wrócił i trapped out our king, co? I uwięził naszego króla, bla bla bla, tak?
Tak, in the Star Realm. You must find and kill him. My stick is the only weapon that can harm him. Okej, dobra, to musimy znaleźć... To skaza, tak? Musimy znaleźć tego skazę i go zabić, bo uwięził naszego króla, lwa i w ogóle. I ta broń, ten Rafiki Stick to jest... Wow. To jest jedyna rzecz, która może zabić tego skazę. No i co mi tu jeszcze powiesz? May the great kings of the past watch over you. A tak, króle przyszłości niech na mnie tutaj uważają, a w zasadzie niech mają mnie w opiece, co jeszcze nie powiesz? Muszę pod ziemią szukać skazy, super. No, kurczę, fajnie, i gdzie ja mam go szukać teraz? <laughs> Find and defeat Scar. No świetnie, no i gdzie ja mam szukać go? Te, Rafiki, małpo. Underground. Pod ziemią. Skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest? Pod ziemią. Pod ziemią. No, ty zabawny. Zabawna małpa się wydaje, no. Tu wygląda jak portal, może ja tu mogę jakoś... Nie? Nie, to nie. Ej, dobra, proponuję zrobić tak. To sobie poprzerzucamy najpierw. Wszystko poprzerzucajmy, żebym ja widział, co mam, a czego nie mam. Niech chlebek zostanie. I tak, to nam się nie przyda, w ogóle nie wiem po co to. Czekolad Mufasa to jest coś pewnie do jedzenia, ale sobie zostawimy. Skrzynki zestakujemy. Peacock Gem niech zostanie. W ogóle Red Feather, a do czego mi może być Red Feather? Red... Uuu, coś takiego fajnego. Albo Peacock Wings. A Peacock to jest pewnie ptak jakiś. Wow! Wow! Peacock Sword. 7 damage'a. Tu jakieś takie skrzydła. A z ciekawości Diamond. Nie. Też 7. Kurde, to ten Peacock to jest jak Diax. Zarąbiście! Ale bajerko! Dobra, Lion Fur zostawimy tutaj. Tam się nie weźmiemy, to nam się nie przyda. Hiena shardy zostawimy. To też. I hiena heady. To... Hiena bony, bo po co mi one ewentualnie do biegania, ale... Tu proponowałbym żelaza to połowę wziąć. Wyszło więcej niż połowę, ale może być. To ze sobą weźmiemy, to też to nam się nie przyda. Przydadzą nam się, to zaraz zrobimy pochodnie, czy coś więcej jedzenia i to sporo jedzenia. Kurczaczka wypadałoby sobie upiec.
No i ziemniaczki by wypadało sobie upiec. Weźmy te mango. Chlebek będzie tutaj. O, a bo tu mamy upieczone już. Wrzućmy teraz to. Tu wrzućmy to. Okej, dobra. I lecimy. Słuchajcie, skaza. Skaza. Dobra, jeszcze mamy czas. Gdzie ja mam cię, wredny lwie, szukać? No tak. Underground. Underground. Pod ziemią. Ot, wskazówka. No, to wskazówka, kurde. No nic, może go jakoś znajdziemy. No tak, jeszcze się zabije po drodze, no, jeszcze lepiej. No i co? I nic? Book of Quest nie mówi? Find and defeat. A nie ma jakiegoś prowadź czy coś? Halio, a ty mi powiesz? Ty mi nie powiesz, co? No ja wiedziałem. Ja po prostu wiedziałem. No więc ten. Dużo się dowiedzieliśmy. I to ja proponuję sobie zejść tutaj, w ogóle to jest... Alright. No dobra, no to wygląda na to, że musimy po prostu chodzić po tych jaskiniach jak po dungeonach. Najlepiej chyba ja bym powiedział, że spenetrować do końca to. Tu byliśmy. Tu schodziliśmy. Stąd schodziliśmy, nie stamtąd. No i chyba trzeba to po prostu do końca, że się tak wyrażę, spenetrować, całą tą jaskinię oświetlić, obejrzeć i tyle. No nie mam pojęcia, co tutaj robić. Co robić, gdzie iść. Macie jakiś pomysł w ogóle? O nie, Boże. Czy się trafiły? Won! Do budy! Buda! Buda! No bo zrobimy, wiecie co? Wiecie co? Zrobimy jeszcze inaczej. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Ja proponuję zrobić taki myk, że my tutaj się niestety rozstaniemy. Ja albo o tym poczytam, albo spróbuję poszukać tego skazy. Ewentualnie jak już się dowiem, gdzie go szukać, albo coś takiego, no to po prostu nagram, albo poczekam do nagrania, tak? Czekam do nagrania, albo od razu wtedy włączę nagrywanie, nagram.
No zobaczymy. No to bez sensu. No. Bez sensu, żebyście po prostu... A jeszcze tu postawimy pochodnie. Dlaczego by nie? No od razu ładnie wygląda. To bez sensu, żebyście oglądali, jak ja włóczę się po jaskiniach. Jeszcze jeżeli... No jeszcze jak na przykład znacie doskonale tego moda, ja nie wiem, ja go nie znam, ale jeżeli wy go na przykład świetnie znacie, to bez sensu, żebyście oglądali, jak ja tylko włóczę się po tych jaskiniach i nic kreatywnego, nic sensownego nie robię, tylko szukam tego skazy, go znaleźć nie potrafię. No teraz za to zrobiłem bardzo kreatywną rzecz. Będę miał przejście. Jej, oj, jest żelazo. No i pięknie. Dobra. To ja was przy żelazie żegnam. Dzisiaj odcinek krótszy i w ogóle mniej chyba jakiś ciekawy, bo jedyne co zrobiliśmy, to oddaliśmy questa. Jej, oddaliśmy questa. Zarąbiliście i normalnie dostaliśmy Rafiki Sticka, co generalnie guzik nam dało, ale co tam, ale spoko. Mamy czym zabić skazę. Gorzej, że nie mamy bladozielonego pojęcia, gdzie ten skaza totalnie się znajduje. Przybywa, ucieka ode mnie, wierzę mu na kopię. <laughs> I tyle. Dobra, słuchajcie, dzięki wielkie. Szybko bla, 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 bla. No, szybko zabiorę się za szukanie jakichś tutaj informacji na temat czego? Na temat skazy i gdzie go znaleźć. No a póki co to by było na tyle. No, trzymajcie się, do usłyszenia, do następnego odcinku. Na razie, cześć.